W kolejnym odcinku mojego wspaniałego poradnika, w którym to wykonujemy przenajróżniejsze czynności bądź też rzeczy, które są tak fascynujące, że czasami nie wiadomo, jak je robić. Dzisiaj w ten oto grudniowy dzień, pochmurny dzień, zajmiemy się właśnie odpaleniem znowu, że także jakże innej maszyny, a mianowicie przechodząc do niej, zechcemy sobie odpalić ten oto pojazd. Pojazd ten jest to Daewoo Tico. Ale zanim oczywiście to go sobie odpalimy, potrzeba nam najpierw naładować akumulator, bo jest całkowicie rozładowany. A żeby naładować akumulator, trzeba, że tak powiem, naprawić prostownik. To znaczy, prostownik nie ma wtyczki do prądu i właśnie w tym oto momencie będę musiał zrobić. Wtyczka zostanie zrobiona z lampek choinkowych, które są już do niczego, a wtyczka została jeszcze dobra. Także co, skleję sobie właśnie tą wtyczkę, podłączę do prądu, prostownik i będziemy ładować akumulator. Akumulator będzie się sporo czasu trochę ładować. Wtyczkę zrobię oczywiście, skleję taśmą taką nieizolacyjną, a właśnie taką bandażową, w sensie taka do opatrunku. Uważam, że jest ona lepsza i wytrzymalsza niż ta taśma izolacyjna. Także co, przystępuję do wykonania. Słucham. No i co, odwieźć? Dobra, dobra, na razie. Tam Kasia będzie, to niech coś tam zrobię, bo oni poszli, ja tu co innego robię. Na razie ja tu robię, prostownik ładuję. No nie wiem, mogę zaraz jechać, na razie nie mogę. To przyjeżdżaj, na razie. No tu rozmowa biznesowa, ale to zaraz. Dobra. Kontynuujmy.
Także więc tutaj mam zrobioną właśnie wtyczkę do prostownika. Mam nadzieję, że korków nie wysadzi nic. I teraz tak, podłączamy. Jedna klema jest podłączona, tam nie widać ciemno, nie, trochę widać. A drugą podłączamy właśnie tak. Podłączamy właśnie o w ten sposób, tak jak ja to teraz szybko zrobiłem. Kontrolka nam się świeci, że idzie akumulator w jakimś sensie działa. Należy teraz podłączyć wtyczkę, którą ja się boję włożyć, ale może będzie działać. I okazuje się, że nic nie działa. Bo nie wiem. Po tej oto niechcącej pauzie naciśnięcia guzika zatrzymania, kontynuując, okazało się, że właśnie prostownik jednak działa. Mamy mniej więcej ustawiony taki prąd ładowania, aczkolwiek można zwiększyć. Tak do 5, żeby to jakoś delikatnie się ładowało. Za jakiś czas przyjdziemy i spróbujemy uruchomić silnik tejże, od tegoż oto właśnie samochodu. Na razie to tyle. Wracam być może jutro, albo nawet dziś wieczorem. Zobaczymy, jak to będzie. Także wracając już w tym oto momencie, nie mogłem się powstrzymać i pół godziny normalnie dopiero później przyszedłem sprawdzić, czy wszystko należycie działa. A więc zobaczmy, jak to ma się do rzeczy. Wyłączamy więc prostownik z prądu. No i następnie odłączamy akumulator od prostownika. Zdejmujemy w razie czego jakby coś nie ten. I wsiadamy do środka. Na biegu nie stoi. I działa, działaj, działaj. Aj, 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 aj. Jeszcze raz.
No nie idzie, no nie idzie, no jeszcze raz. Dobra. Nie udało się. Akumulator rozładował się, ale to nic. Spróbuję jeszcze za chwilę. W każdym razie trochę paliwo musiało się przepompować, więc wracam znowu za pół godziny. No i znowu witamy. Znowu będziemy próbować odpalać. Tak, znowu ta sama sytuacja. Tu wyłączamy. Zestawiamy. Tak, żeby się właśnie w ten sposób sprawy miały. Dobra. I teraz to już musi zapalić nawet chowam to, bo jak nie. No. Da, jedziemy. Palimy. Ło, już, łapie. Jeszcze raz. Działa elegancko. Wyjedziemy, zobaczymy. Nie no, tego elegancko. Ło. Tak, i jeszcze tu. Wsteczny. Wiedziałem, że odpali w końcu.
Radio gra? A, bity. Dawaj nutę. A, jest są bity. Bity. Jest nuta. Jest moc. Dobra, ale ja na razie. Oj, paliwo jest! Ludzie, człowiek. I teraz znowu odpali? Elegancio. No, także widzicie. Samochód jest niezawodny, jeżeli będzie dobry akumulator. Ten samochód nie był, ja wiem, może z pół roku nie odpalany był, ale jak po dłuższym rozładowaniu i po dłuższym krótszym naładowaniu akumulatora i po trochę dłuższym kręceniu rozrusznikiem się dało odpalić. Także co, kiedyś sobie jeszcze zrobimy nim przejażdżkę. No i w ogóle będzie fajnie. W tym odcinku to już wszystko. Na razie wam, siema, cześć i w ogóle.